Daj mu radę, jak ma być popularny.
No nie wiem, podejdź do...
Tak, bo
Dobra, chcesz się napierdalać? Mówię ma. A wiesz, co jest najlepsze, stary? Muszę ci się do czegoś przyznać, czego nie zrobiłem nigdy wcześniej.
Co tam? Ma dostęp do maila, zobacz, czy odpisuje szybko.
Ty, bez kitu.
Pa, jaką
Ej! Ty, ja muszę to rozprawić. Ej, faktycznie, ale to dobre, tego jeszcze nie słyszałem.
A wiesz, po co cygan wstaje o 5 rano?
U mnie 320.
To nie twoje.
No to moje. Słowo honoru.
Gratulacje.
Nie znasz tego powiedzenia?
No, ja wiem.
Nikt ci tyle nie da, co Boxdel obieca!
To Boxdel obieca!
91frames.com.
Yo, siemaneczko mordeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie. Idziemy właśnie na konferencję Gali Fame ma 15 już?
Nie wiem.
14? Który to już?
15.
15 chyba. No, także come on, idziemy do środka. Tak, jasne,
Drip Eliante pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on swim, and a rock Tim's with the tech. Butterfly doors on the Tesla, I just spend shit on gas.
150 bucks, I be at the strippy club. Whiskey sippy cup, I be on like Disney Plus.
Kurwa. Nikim nie zrobiłem wywiadu, a chcę sobie wyświetlenie jakieś nabić, kurwa.
Co?
Weź coś powiedz takiego.
Co jest? Co jest 5?
Powiedz coś kontrowersyjnego, żebym miał, kurwa, wyświetlenia na YouTubie.
Kontrowersyjnego.
Ja pierdolę, ty, ja nie śledzę internetu ostatnio.
Cokolwiek. Ja też nie właśnie, stary, a mi mówi, że mam kogoś do kogoś coś powiedzieć, kurwa, nie wiem do kogo, stary. Jesteś pierwszą osobą, do której podszedłem dzisiaj. Słowo honoru.
Ale z wywiadem? Czy z jakąś tą gadką?
Tak, no, ja z kamerą, no, w ogóle z Ale właśnie nie chce mi się, nie mam do nich gadać.
No to musisz do większej ilości osób podchodzić.
Daj mu radę, jak ma być popularny.
No nie wiem, podejdź do Huberta, powiedz, co mnie gadałeś i tyle.
<laughs> To samo mu mówiłem przed chwilą.
Chuj to Szymola szukam.
No. Ale bo to na pogrzeb?
Wypuszczamy własną markę. Zarząd Industries. Zarząd SA, mordeczki, sprawdzajcie. No, tak właśnie.
Dobra reklama, dobra reklama.
<laughs> To jest Kosior widziałem, a.
Fajne, fajne. Ja jestem z Kosiorem, stary.
Siema.
I jest Ulfie.
No, tak, Paweł. Można zdjęcie?
Krystian, tak.
Tak. To jest Macias, k***a, mój ziomal. Generalnie Macias nawija dobre nutki. A wiesz, co jest najlepsze, stary? Muszę ci się do czegoś przyznać, czego nie zrobiłem nigdy wcześniej.
Co tam?
Wiesz, że pierwszy raz wasze takie... Znaczy, słyszałem jedną. Pierwszy raz wasze nuty usłyszałem dopiero na koncercie?
Tak?
Przysięgam ci, a bawiłem się najlepiej na świecie, także wpadajcie.
No ogólnie na koncertach to jest k***a taka siekiera zawsze.
Przysięgam, nie znałem nut, ale czułem się, jakbym znał każdą i bawiłem się najlepiej na świecie, także koniecznie wpadajcie na koncerty White Widow.
Ja zapraszam. A jest siekiera.
No bardzo, aż to jest za mocno.
Adrian był i potwierdza.
Był i będzie.
I będzie.
Ale, a moja ulubiona to ta. Cooking Up.
<laughs>
Ja teraz przesłuchałem już na...
Dobra, czekaj.
Suchar, tak?
Tak.
Przyjacielu.
Skąd jesteś? Jak się nazywasz?
Suchar, z Krakowa.
Taśma profesjonalna czy amatorska?
Z Krakowa, ty latasz z maczetami?
Nie, ale kiedyś pod moim blokiem, człowieku, tak się napierdali, szyby wybite, drzwi rozpierdolone.
I takie są efekty, kurwa, tego. Ej, nie, słuchaj, ja tu słyszałem, że ty jesteś mistrzem, kurwa, dealmasterem, stary. Powiem ci tak, z nami trochę chujowo, mój menadżer się opierdala.
Nie, nie, nie.
Da radę, żebyś coś ogarnął na boczku?
To on jest menadżerem, tak? On jest menadżer, kamerzysta.
Tak, to jest mój menadżer. Mordo, wszystko, menadżer, kamerzysta,
Operator.
Pamiętaj, pamiętaj, niech ci da dostęp do maila, zobacz, czy odpisuje szybko.
operator, wszystko. Ty, bez kitu.
Pa, jaką k***a minkę zrobił.
Ej! Ty, ja muszę to ej, co chcecie, kurwa. Muszę poprosić cię o dostęp do maila.
Ja tylko odmawiam, odmawiam, odmawiam.
Nie, faktycznie akurat jeżeli chodzi o jesteśmy bardzo równi.
Dobra, z nim nie gadamy.
<laughs>
<laughs> Ten pan za bardzo się zna.
Jak ty to robisz? Ty jesteś taki przystojny, stary.
Nie no weź, kurwa.
Chuj. Ja nie wiem właśnie. Chciałem stosować zajebistą dietę, nie? Dietę cud, cud jak schudnę, kurwa. No i na razie tylko liczę na cud, kurwa.
To jest żart taki, to jest, wiesz jaki to jest żart?
I chuj z tego idzie. Mordo.
40 plus to jest żart taki.
Ale dalej działa, kurwa. Dobra, pięknie, nie przeszkadzam ci.
To jest, wiesz jaki żart? To jest żart typu, co trzeba robić, żeby schudnąć i mówić wcześniej wstawać, wstawać od stołu wcześniej, kurwa, rozumiesz, to jest tego typu.
<laughs> Ale to dobre, tego jeszcze nie słyszałem.
A wiesz, po co cygan wstaje o 5 rano?
Nie.
Żeby dłużej się opierdalać.
Ja p***ole. Słuchajcie, piątek wieczór, godzina 23:20, leżę w łóżku, już kładę się spać, pisze do mnie Piotr Majek, mordo wychodzisz, kurwa, wróciłem następnego dnia. Co tam?
Bardzo dobrze, super było.
Zajebiście, mam nadzieję, że będzie powtórka. Co tam u ciebie? Jest! Właśnie wspominam nasz wieczór piątkowy. Zajebiście. Ej, co było grzecznie fajnie.
Myślę. Co ty mnie nagrywasz, k***a? <laughs> Co tam?
Pożądalu.
Dobrze?
Drip Eliante pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing. Pull like Jim, waves on swim, and a rock Tim's with the tech. Butterfly doors on the Tesla, I just spend shit on gas.
150 bucks, I be at the strippy club. Whiskey sippy cup, I be on like Disney Plus.
Co cię to obchodzi w ogóle?
Co?
Co obchodzi?
Co mnie w chuj obchodzi?
Co cię to obchodzi, ty?
Mam mnie obchodzi.
Chuj cię to obchodzi.
Ludzi obchodzi, ej!
Ty, kurwa,
Ej,
Michał, kurwa!
ludzie.
buchaj, buchaj z ryja.
Ogarnij się, Michał, kurwa!
Ty. Co?
Nie wiem.
<laughs> Posłuchaj.
Dwie kurwy do mnie podbiły?
Do niego tak, ale do mnie?
Chuj cię to obchodzi, kurwa.
Słuchaj, obchodzi mnie to.
Chuj cię to obchodzi w ogóle.
Ej.
No ale obchodzi się czy nie?
Obchodzi cię czy nie?
Miałeś sen?
To?
Miałeś sen?
Obchodzi mnie.
Nie znasz tego, kurwa, powiedzenia?
Ej,
No ja wiem.
Nikt ci tyle nie da,
ej.
To Boxdel obieca!
co Boxdel obieca!
Dawaj ze mną teraz. Śpisz u mnie i jutro aferki. Real talk.
Mordę, ja mam kursy, kurwa.
Dzięki. Jakie kursy?
Słuchaj, możemy, jeżeli chcesz, możemy, kurwa, mówić to na mojej kamerze, jeżeli chcesz, możemy się umówić. Wiesz, ja muszę się też przygotować, tak, co bym chciał pogadać, jakieś tematy fajne, wiesz, o co chodzi, wracałem.
No to przygotujemy. No to jest kur...
No ale wiem, ale to tak nie działa.
do tego.
Jeżeli chcesz, ja jestem bardzo chętny, ale chociaż żebym miał 2 dni. Wiesz o co, ja mam teraz, robię kursy barberskie, ja nie mogę tak tego wszystkiego porzucić. Ja mam 2 koty w domu, które muszę nakarmić.
Ja wiem. To zróbmy tak. Obetniesz mnie.
Bardzo chętnie, nie ma problemu.
Dobra.
Na aferkach?
Chcesz? Na aferkach.
Kiedy?
Kiedy? Kiedy się umawiam?
Za tydzień.
Sztywno. Za tydzień?
Pojutrze będę miał u siebie fotel barberski i stanowisko w garażu.
Dobra, sztywno.
Poniedziałek jest Franio. Środa. Chyba że wypadnie program. Bo nie wiem, kiedy będą programy.
Dobra, to zróbmy, dobra, to zróbmy tak.
Zaraz idę do chłopaków i będziemy gadać.
Jeżeli nie wyjdzie w przyszłym tygodniu, na 100% początek sierpnia.
Dobrze, dobrze.
Deal?
Tak.
Dobra.
I dostosujmy początek sierpnia.
A widziałeś, co za auto kupiłem?
Nie.
Nie widziałeś?
Nie.
Stoi pod tym. Pod...
Ej. Zarabia się w fejmie, to się ma.
Siema menadżera, ej.
Chuja! Nie z fejmu, kurwa!
Pierdalaj, kurwa.
Kurwa, nie. Dobra, umówieni.
Trzymaj.
Siemanko, z tej strony Adrian PoLaK, witamy bardzo serdecznie, Adi PoLaK TV. Tutaj z nami jest reporterka kanału, najlepsza polska dziennikarka, Wiki. Co ty tutaj robisz?
Przyszłam.
A, okej, dziękuję. Idziemy z naszą nową marką na internety, Zarząd SA.
Tutaj biała wersja, zobaczcie, siedzi.
Tak, na mnie wygląda o wiele lepiej, także koniecznie, jak już będę... Ty może coś powiedz, kurwa, dawaj.
Co, wchodźcie na Instagrama, śledźcie lifestyle, wchodźcie na stronę, kupujcie. Są dropy limitowane, więc śpieszcie się, póki jeszcze są. Znajdziemy coś nowego, będą nowe dropy.
Odwróćmy się jeszcze wszyscy razem.
I wypnijcie się. Nie napnijcie, tylko wypnijcie. <laughs> Z jak Zarząd.
No i dobra, pierdalajcie.
Dobra, co wiesz na temat marki Zarząd?
Właśnie.
Co się dowiedziałeś z wywiadu?
Współpracuję z 7 More 7, więc na pewno można liczyć na dobrą jakość.
Walczyć z Kasjuszem, ale w ogóle czemu w MMA? Co to wam?
Kurwa, to będzie więcej niż 10 sekund, ale w skrócie, wiesz, czasami jest tak, mam bardzo fajne życie koncertowe i tak dalej, wiesz, to trwało, trwało i czasami jest tak, że tych przyjemności jest tyle, że one w pewnym momencie zaczynają się ulewać, że tak powiem, i stawać się nudne, nie? I wiesz, to jest trochę takie wyjście ze strefy komfortu, zatęskniłem trochę za zrobieniem czegoś pierwszy raz w życiu, bo no wiesz, to było tak, że typowo co piątek gramy, robimy rozpierdol, fajnie, to jest wszystko w mega, natomiast wszystko już później miało to swoją taką powtarzalność, no i tak się zastanawiałem, wiesz, pomiędzy tym wszystkim, czy może, wiesz, siedziałem od wtorku do czwartku, tam miałem ten wolny czas między koncertami i tak miałem te myśli, że może mi się czymś zajął, nie wiem, hodowlą jedwabników, Kurwa, mówię, czemu nie tu?
Bo ty... Zajebiście. Bo ja to słyszałem, że ty boksowałeś coś tam kiedyś. Masz jakąś przeszłość bokserską.
No kiedy... Tak, mam przeszłość jako taką, wiesz, ale no to nie było głównym jakimś tam, nie że mi się nagle odkleiło, że będę teraz dokręcał zajawki, wiesz, za dzieciaka, tylko po prostu mówię, fajnie cały ten zestaw, to wszystko, wiesz, przeciwnik ambitny.
Jestem ciekaw, jak połączysz teraz koncertowanie bez alkoholu, stary, ja to...
Łączę to cały czas, robię to i kurwa, no jest ciężko, nie, jest ciężko.
Jest ciężko. Ale co? Życzę ci w każdym razie powodzenia.
Dzięki, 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 wszystkiego dobrego, piąteczka.
Dzięki, byczku. Wszystkiego dobrego. I? No i super.
Elo.
Oczywistym jest to, że wiesz, że ty pierwszy zaczepiłeś, ale nie publicznie. I dobrze to wiesz.
Okej, no ale to jest ważne chyba, co się dzieje publicznie, tak?
To prawda, no w sensie ja powiedziałem otwarcie, w sensie zostałem zapytany publicznie przez Borzela, czy był z tobą zawalczył?
To jest chyba najważniejsze.
Tak.
Nie, nie, zostałeś spytany o to, kto byłby, z kim byś chciał walczyć. Nie zostałeś spytany personalnie o mnie.
Nie, nie, nie. Kogo nie lubisz, było
Nie, to było tak.
Kogo nie lubisz,
pytanie.
Tak, okej, powiedziałem to.
było pytanie? I więc wiesz, o to ja publicznie ani razu na twój temat się nie powiedziałem, to jest już drugi raz, kiedy mnie zaczepiasz. Wolałbym, żebyś podszedł do mnie prywatnie, ty, zróbmy walkę, walczmy, a nie wiesz, napierdalasz gdzieś tam na aferkach, wiesz, bo ja nie wiedziałem, czy to jest...
Ale dobrze wiesz też, jak działałem tego typu programy jak aferki.
Ale wiesz, tak!
Zostałem zapytany, więc odpowiedziałem tak, jak czuję. To było zgodne ze mną, więc powiedziałem to w taki sposób.
No dobra, no, ale...
Mogłeś to odebrać jako atak, bo no, możemy się napierdalać.
Dobra, chcesz się napierdalać? Dobra, nie ma problemu. Dogadajmy to kurwa z włodarzami, możemy się napierdalać.
Nie ma problemu.
Nie ma najmniejszego problemu. Spoko. Mam to...
Widzę ten uśmiech twój za kamerą, widzę ten uśmiech.
Stary, ja nie muszę, nie.
O! Ale urwał.
Ej, wariacie! Mam pytanie. Ile gazu pali?
Kurwa, panie, już 5 litrów.
A czemu masz Janosika, chłopie?
No jak?
Haha, zobacz, Janosika ma jebaniutki.
<laughs> Raz nie miałem, stary.
Kurwa.
Pożegnałem z Fratkiem.
Ile pod maską? Ja się nigdy nie pożegnałem. Bo nie mam!
400...
U mnie 320.
To nie twoje.
No to mój. Słowo honoru.
Gratulacje. Yeah, boli.
I kurwa dzięki wam.
Dzięki, no? Nie?
Jednego deala w ogóle zrobiłem i zarobiłem kupę kasy. Szkoda. Tamto miał być moje. Wychujaliście mnie. Tamten kurwa, ten duży miał być mój. Wychujaliście mnie. Jak się z tym czuję, że mnie wyruchaliście mnie na Dodge'a?
Naura!
No, tak się czuję.
<laughs>
91frames.com.